Jakoś jesteśmy w stanie podzielić te apteczki, na jakie się dzielą?
Tak, to są, myślę, że bardziej możemy powiedzieć zawartością, dlatego że ta apteczka to jest taka wersja basic, to jest najbardziej podstawowa apteczka, którą po prostu możemy mieć.
No właśnie, opowiedz troszkę o nich.
Mamy produkty podstawowe, mamy sól fizjologiczną do przemywania oczu.
Czyli to jest taka apteczka jak do domu na przykład możemy sobie właśnie taką, najlepiej by było, żebyśmy na przykład mieli taką w domu.
Nie, w domu troszeczkę inną, tam gdzie mamy większy zestaw takich rzeczy potrzebnych.
Inną, okej.
To jest takie coś, co jak już ktoś się łamie, czy mieć cokolwiek,
To jest...
Mhm.
czy nie, to to jest coś, co może w jakimś sensie wspomóc.
To jest takie absolutne minimum.
Takie absolutne minimum, dokładnie
Mhm.
Czyli na podróż na przykład jakimś.
podręczne. Tak, taką króciutką. <laughs> Mamy te bandaże właśnie, które są samoprzylepne, łatwo je zabandażować, oderwać, dokładnie tak,
Hektorek
Hektor
tak.
testował
sprawdzał już.
<laughs>
i widać, że się bardzo łatwo rwą. Są elastyczne przy tym
Tak.
Pokaż.
i nasączone substancją, co ciekawe.
Substancją gorzką, nietoksyczną oczywiście, natomiast jak widać niektóre osobniki <laughs> nie straszny jest gorzki smak i mogą sobie z tym poradzić.
Mhm. Nie. <laughs> Okej.
Mamy opatrunki, które są na nieprzywierające, bo to też jest istotne w przypadku sierści, tak żeby to wszystko nie schodziło nam razem z ranką. Mamy kleszczołapki, czyli w sytuacji, kiedy tam coś się przyczepi naszemu zwierzakowi, możemy sobie z tym poradzić. Mamy...
To jest taki zestaw, kurde, jakby człowieka tak naprawdę.
Tak.
Jakbyśmy nie mieli ludzkiej apteczki, to tam też sobie poradzimy.
No, naprawdę.
To są produkty weterynaryjne. To jest też ważne, że to nie są jakby przypadkowe rzeczy, tak?
Przeznaczone dla ludzi.
Okej.
Okej.
Raczej w drugą stronę to działa, że czasami możemy rzeczy, które są dla naszych zwierzaków, wykorzystać dla siebie, gdybyśmy potrzebowali oczywiście.
Dla ludzi.
Jest kolc ratunkowy, czyli w przypadku schłodzenia albo przegrzania.
Mhm.
Mamy opatrunek. Mamy też strzykawkę w momencie, kiedy trzeba na przykład, nie wiem, podać jakieś lekarstwo, które mamy.
Mhm.
Mamy też pensetę, gdyby coś większego było do usunięcia. Więc takie bardzo, bardzo podstawowe minimum, które rzeczywiście można mieć przy sobie i to gdzieś tam funkcjonuje.
Okej, mogę sobie zobaczyć.
Proszę bardzo.
Czyli w zasadzie rzeczy, które po prostu patrzymy i wiemy już, jak je zastosować. Czy jest tutaj jeszcze jakaś instrukcja?
Tak, tutaj nie ma żadnej, znaczy jest informacja o tym, co tam jest, natomiast
Mhm.
to nie są rzeczy skomplikowane. My też pracujemy nad taką właśnie częścią, to jest kolejna rzecz, element naszego projektu, że pracujemy nad filmikami, które będą takim właśnie instruktażowe trochę, żeby łatwo to można było też zobaczyć w praktyce, jak zastosować. Ale tak jak mówię, w tej wersji nie ma nic takiego, co wymagałoby jakiegoś przeszkolenia tak naprawdę.
Mhm.
Mhm.
Tutaj już są większe.
Tak, i to jest najmniejsza? Tak, to już jest większy gabaryt. To już jest wykonane też z innego materiału, bo to jest materiał taki bryzgoszczelny. Zamek jest bryzgoszczelny, materiał jest nieabsorbujący, tak.
No właśnie widać, że to już jest taka solidna.
Tak. I tutaj w środku mamy już troszkę więcej rzeczy, mamy też instrukcję.
Mogę pomóc, jak potrzebujesz.
Tutaj mamy, oczywiście, mamy spray do dezynfekcji. Mamy tutaj żel taki tworzący taką barierę w momencie, kiedy jest jakieś zranienie.
Dzień dobry.
Mamy Mamy też takie zestawy potrójne elektrolity w przypadku odwodnienia.
Coś szeleści. O!
Mamy wersję trawienną w przypadku jakichś takich, nie wiem, przytrucia czy czegoś takiego. Mamy wersję gastro w przypadku biegunek. Także to jest coś, co tak można podać do jedzenia.
Rozcieńczamy pewnie z wodą.
Elektrolity rozcieńczamy z wodą, te podajemy do jedzenia. Także jest szansa, że Hektor się nie zorientuje, gdyby coś było trzeba podać.
On...
Ważne, że się je.
Dla niego to nie ma znaczenia.
<laughs> Okej, czy nie będzie problemu.
<laughs>
Mamy chusteczki do przemywania oczu. Tak naprawdę każda kolejna wersja zawiera to, co poprzednia, plus
Plus
I plus jeszcze
kolejne
coś jeszcze
jakieś
elementy.
więcej.
dodatki.
Dokładnie tak.
Mamy jakiś taki spray też widzę. Spray to nie jest spray, taka duża buteleczka, już ją pokazywałaś.
To jest spray do przemywania ran.
A, to jest spray do przemywania ran.
Tak, to jest spray do przemywania ran.
Bo to jest po prostu sól fizjologiczna, tak?
To jest sól fizjologiczna, którą możemy przemyć oczy albo przepłukać ranę.
Mhm.
Mamy kleszczołapki w innej wersji. Takie właśnie, które też nam posłużą, gdyby coś się tam przyczepiło.
Są dwie chyba.
Okej.
No trochę tego jest tam już.
Tak. Także tak, jest
Jest poupychane. Mała
Jest poupychane.
poupychane.
torebeczka, a jest tego bardzo dużo.
I to jest też taka wersja apteczki, która się pojawia w tej apteczce dyżurnej w miejscach, gdzie pojawiają się zwierzaki ze swoimi opiekunami.